<clears throat> Dzien 10 dzisiaj i przygotowuję szejka dzisiaj, teraz. Jestem strasznie zmęczona, bo nie mogłam spać wczoraj w nocy, nie wiem czemu. I tak jakoś właśnie dzisiaj tak jakoś nijako się czuję, chyba słychać nawet. Dzisiaj wyjeżdżam, będę w podróży i zaraz Wam pokażę, jakie rzeczy ze sobą zabieram. No a przed chwilą sobie porwałam zamiast uciąć zieleninkę. <laughs> Łatwiej. Okej. W podróż ze sobą zabieram orzeszki i suszone owoce. I to nie jest tylko na samą podróż, tylko na cały weekend, bo ja nie wiem, co tam będzie dostępne. Więc dużo orzechów, dużo owoców i moich batoników. Wiem, że dużo ich, ale jeden z nich na pewno zjem w podróży, a resztę to zależy, to będą na jakby, jeśli nic nie znajdę tam i będę potrzebowała jedzonka. No i takie jeszcze z białkiem i z wieloma wartościami odżywczymi. Właśnie takie, można sobie zrobić taki napój. Bardzo, bardzo dobre. Właśnie sobie pokroiłam mango do szejka. Ja kroję shake tak, znaczy mango tak. Zaraz pokażę Wam, jak to robię. Biorę połówkę mango przekrojoną przy pestce i kroję tak wzdłuż, na dół, bo w poprzek to jest, a później wzdłuż, tak o. I aż taka kosteczka będzie. I wtedy się ją wypycha i nożem obcina kostki. Jest ładnie pokrojone. <laughs> Jak widać, jestem już obudzona. Już nie ten, nie jestem pół, nie gadam tak na pół śpiąco, więc mam nadzieję, że lepiej mnie słychać i zrozumieć. Hej, hej, tu PinkWhale. Wow, dzień 10, 1/3 projektu za mną. 1/3 eksperymentu i tak się zastanawiam, co ja zrobię po tych 30 dniach. Tak mi będzie tęskno za tym, albo nie wiem, tak myślę o tym właśnie, jak to będzie po tych 30 dniach, co zadecyduje, jaki będzie werdykt końcowy. Nie wiem, tak za bardzo nie chcę, żeby te 30 dni się kończyły, bo ja nie chcę żadnej decyzji podejmować, bo mi się podoba tak jak jest, ale z różnych względów być może będę musiała zrobić jakieś modyfikacje do diety. Ale o tym pewnie opowiem Wam pod koniec, już na koniec diety. Wczoraj w nocy nie mogłam za bardzo spać, ale to mi się wydaje było spowodowane pewnego rodzaju stresem, więc no nie wiem, mam nadzieję, że to jakoś mi przejdzie. Ciekawa jestem, czy są jakieś naturalne Produkty, które można zjeść właśnie na stres, jeśli ktoś jakby się ma może emocjonalny stres albo coś takiego. Chyba czekolada ma takie właściwości. O, może ten, nie mam czekolady, bo zostawiłam w domu. Hi. Good, how are you? No, not today, I'm sorry. Sure. One second. So, one second. Weird. Właśnie może zrobię, poszukam coś na internecie, czy są jakieś informacje. Właśnie wiem, że czekolada ma takie właściwości. Ten David Wolfe mówił, który jest specjalistą do sprawy surowej czekolady, właśnie mówi o tym, że czekolada ma właściwości kojące. Także poszukam. Może będzie trzeba jakąś czekoladkę dzisiaj zjeść, a mi się to podoba. <laughs> Właśnie chciałam Wam jeszcze raz pokazać, co ze sobą zabieram na podróż. Podróż będzie trwała około chyba 8 godzin mniej więcej, tak w porywach, trochę mniej, trochę więcej może zająć. Więc oczywiście pokazałam już Wam orzechy. Są bardzo wygodne zabrać orzechy, bo zawsze można jeść, są suche. Jedyny problem to może być, jeśli ktoś ma alergię do orzechów, kto siedzi obok ciebie, <laughs> więc to może być jakiś przypadek się zdarzyć, wtedy trzeba uważać. Ale tak ogólnie to orzechy są super. No i suszone owoce też są bardzo dobre. Mam dużo suszonych owoców i też na cały weekend, bo nie wiem właśnie, co będzie dostępne. I batonik też super wygodny, bardzo dużo energii jest w nim zawarte, więc powinnam sobie poradzić. I jeszcze pokażę Wam, co mam w lodówce na podróż. Ok, mam świeże morelki. Świeże morelki są dobre z tego względu, że nie są za bardzo soczyste, a też można złapać taką i dwa gryzy i już się zje. Nie będzie taka, że będzie się ciekła że będzie ciekła po brodzie czy coś, także bardzo wygodne są. Jabłuszka oczywiście. Trzymam w lodówce, więc będą chłodne przez jakiś czas podróży. I mam również, ja zawsze biorę na zapas w razie czego, gdyby na przykład dłużej podróż zajęła niż normalnie. Tak jak zawsze mówię, wolę być bardziej przygotowana niż później, żeby mi zabrakło. Mam jeszcze właśnie nektarynki dwie. Nektarynki mogą być trochę bardziej uciążliwe w jedzeniu, bo właśnie trzeba jeść, jest pestka, robi się wszystko mokre, można się pobrudzić, ale będę je trzymała w torbie i zobaczymy. A że mają dosyć twardą skórkę, to nie powinna się aż tak na przykład pobić, jak na przykład bym wiozła banana ze sobą. I jakoś sobie poradzę. Ogólnie to właśnie jak podróżuję, to staram się brać rzeczy, które wytrzymają w podróży przez kilka godzin i rzeczy, które się na przykład właśnie nie pobiją, na przykład bananów albo mango bym nie wzięła, bo jak tu jeść mango? Także to powinno wystarczyć.
A jeszcze shake'a na przykład nie biorę, mimo tego, że shake by został chłodny w mojej metalowej czy stalowej butelce przez jakiś czas, ale zrobiłby się po jakimś czasie cieplejszy i mógłby się sfermentować. Nie wiadomo, jak ciepło będzie w podróży. I w dodatku też on ma specyficzny zapach, więc nie wszystkim może podróżnikom by to się podobało, więc wolę nie brać ze sobą. Więc to chyba na tyle. Tak ja się przygotowałam na podróż i aha, nie wiem, jak to będzie właśnie z dodawaniem filmików przez weekend. Jeśli na przykład nie dodam w sobotę, to postaram się w niedzielę jakby podsumować cały weekend, więc cierpliwości i dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia, pa pa! I chciałabym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za zainteresowanie i za oglądanie moich wideo. Mam straszną frajdę, jak robię wideo, bardzo mi się to podoba i w szczególności podoba mi się, jak te informacje, które przekazuję, się Wam przydają. I też się bardzo, bardzo cieszę, że zwiększyło się zainteresowanie na niekoniecznie dietę witariańską, ale ogólnie jedzenie zdrowie i jedzenie warzyw, owoców, świeżych rzeczy, bo moją misją nie jest, aby wszystkich przekonać do witarianizmu. Oczywiście jestem promotorką witarianizmu, ponieważ moim zdaniem witarianizm jest drogą do najlepszego zdrowia. W ten sposób możemy osiągnąć tą esencję zdrowia, aczkolwiek jeśli ktoś na przykład nie jest w stanie albo nawet nie chce podjąć takiego wyzwania, to ja rozumiem i uważam, że jakiekolwiek zmiany wprowadzimy w nasze życie, które są bardziej naturalne, a zmiany, które właśnie promują zdrowe jedzenie czy zdrowy tryb życia, to i tak jest to lepsze niż nic. Cieszę się po prostu, że wiele osób po prostu zaczyna myśleć o może po prostu zdrowszym trybie życia i jakikolwiek tryb życia to jest, byle byłby zdrowy, to jest najważniejsze. Więc cieszę się, że mogę być motywacją i jestem wręcz zaszczycona, że niektóre z Was właśnie się zmotywowały przez to, że widzicie moje wideo albo moje wpisy na pamiętniku. Jest mi bardzo miło i też chcę powiedzieć, że Wy też mnie podnosicie na duchu cały czas, jak dostaję miłe komentarze i też sugestie, bo mogę się wtedy poprawić.